Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś Państwa i moim gościem jest dyrektor Centrum Sztuki Mościce, nie ma co ukrywać, najlepszej instytucji kultury w mieście Tarnowie, pani Anna Chmura. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Pani dyrektor, FanFest w sumie, jak każda inicjatywa Centrum Sztuki Mościce, okazał się hitem.
Tak, bardzo się cieszymy, że właśnie ten festiwal, który się zakończył, spotkał się z takim dobrym odbiorem, dużym zainteresowaniem i cieszę się też, że w tym trudnym czasie udało nam się dostarczyć troszkę dowcipu, żartu, dobrego humoru.
Dopytam o kolejną inicjatywę, bo chyba, jak dobrze pamiętam, 2 kwietnia będzie koncert papieski.
Pierwszego.
1 kwietnia, okej. Właśnie, to jest jakby odpowiedź na tą imbę z papieżem, czy jednak to już jest od dawna zaplanowany koncert?
Jest koncert, my jako instytucja planujemy działania na kilka miesięcy do przodu, także to jest musical, został zaplanowany już parę miesięcy temu. No a że po prostu odbędzie się w takim czasie, to myślę, że dobrze, że wpisze się również w tą taką trudną sytuację, jeżeli chodzi o właśnie te negatywne opinie dotyczące Jana Pawła II. Ten musical jest takim wyjątkowym wydarzeniem, bo to jest taka opowieść, biografia Jana Pawła II, ale opowiedziana za pomocą muzyki i tańca. Andrzej Starowicz, reżyser tego przedsięwzięcia, bardzo tak, w sposób taki bardzo wzruszający, emocjonalny i co ważne również, musical jest na bardzo dużym, wysokim poziomie artystycznym, więc on dostarczy z pewnością wielu pozytywnych wzruszeń i emocji.
Ale Centrum Sztuki Mościce to także nie tylko pojedyncze koncerty, ale także kolejne edycje różnych akcji. Mamy babskie poniedziałki, niedzielę z tatusiem. Wydawałoby się mogło, że jak w Tarnowie tradycyjnie z czasem wszelkie inicjatywy tracą na znaczeniu, tracą na zainteresowaniu, co przekłada się na frekwencję. Jednak w Centrum Sztuki Mościce jest chyba jakiś trójkąt mościcki, trójkąt bermudzki, bo jednak cały czas to zainteresowanie jest i ta frekwencja jest duża. I już też nawet odchodząc od tych poszczególnych wydarzeń, tych edycji, które organizujecie, ale za każdym razem, jak oglądam zdjęcie, sala w Centrum Sztuki Mościce jest pełna.
Tak, bardzo się cieszymy, że właśnie po tym okresie takim trudnym, kiedy mieliśmy ograniczoną działalność, udaje nam się realizować takie przedsięwzięcia, które, tak jak pan redaktor powiedział, powodują, że sala jest pełna. Bardzo się cieszymy.
bo to również świadczy o tym, że te wydarzenia, które programujemy, no, cieszą się zainteresowaniem, są potrzebne i odpowiadają na potrzeby i oczekiwania naszych odbiorców.
Jak był koncert Ralpha Kamińskiego, spokojnie moglibyście tego dnia zaprosić widzów na 3 koncerty tak naprawdę. Takie było potężne zainteresowanie i boom na ten koncert, jeżeli chodzi o bilety.
Tak, to jest taki specyficzny tutaj, specyficzna sytuacja, bo bilety na ten koncert rozeszły się dosłownie w parę godzin. Także tak jak pan powiedział, oczywiście, że udałoby się z pewnością trzykrotnie zapełnić salę, no ale
Tylko by na trzecim koncercie Ralph Kamiński wziął ducha.
właśnie to ze względów organizacyjnych, organizacja takiego koncertu jest bardzo dużym przedsięwzięciem organizacyjnym, technicznym, logistycznym, także nie było to możliwe.
Można powiedzieć, że Centrum Sztuki Mościce nie uszczęśliwia mieszkańców na siłę, tylko odpowiada generalnie na ich oczekiwania. Nie narzucacie im swojego jakby zapotrzebowania albo nie wiem, nie nadrabiacie z młodości i nie zapraszacie gwiazdy, których się nie było, jak było się młodym nastolatkiem do Tarnowa, tylko po prostu odpowiadacie na zapotrzebowanie mieszkańców. A mówię to w tym kontekście, że patrząc na inne imprezy, które odbywają się w mieście, mam takie wrażenie, że to jest uszczęśliwianie ludzi na siłę i wciskanie im dajmy na to, bez nazwisk, już może bez nazw nie będę mówił, ale ta oferta nie przyciąga tak dużo ludzi. Przykładem tego, czego chcą ludzie, był taki występ we wtorek na płycie rynku Quebo, przyciągnął tysiące ludzi. Nie dość, że fatalny termin, bo wtorek, no jaka impreza jest we wtorek, ale mieszkańcy sami wyklikali sobie w jakimś tam konkursie, że chcą mieć ten koncert i wy jako instytucja kultury też pokazujecie, że odpowiadając na potrzeby mieszkańców, o frekwencję w Tarnowie nie ma się co martwić.
Tak, my generalnie bardzo staramy się słuchać ludzi, badać te potrzeby, oczekiwania i też dostosowywać się, bo wiemy, że ta sytuacja się zmienia zewnętrzna, zmieniają się warunki, zmienia się sposób spędzania wolnego czasu, ale właśnie dzięki temu, że bardzo wnikliwie analizujemy te potrzeby, udaje nam się organizować takie wydarzenia, które powodują, że jest duże zainteresowanie.
Nikt nikomu nie wciska na siłę kwartetów smyczkowych.
Kwartety też są potrzebne, ale myślę, że to jest kwestia, oczywiście, że to jest kwestia właśnie wyważenia, kwestia dopasowania i bardzo się cieszę, że nam udaje się organizować, bo tutaj mam na myśli zarówno wydarzenia, które od lat funkcjonują w centrum, wydarzenia również, które są nowe, które pojawiają się, wprowadzamy do oferty, ale także wydarzenia, które reaktywujemy, czego doskonałym przykładem jest Niedziela z Tatusiem.
Tak, ale nie na siłę.
Proszę powiedzieć mi, czy Centrum Sztuki Mościce przygotowuje się na teoretyczny najazd kibiców w związku z Igrzyskami Europejskimi? Jest to jedno z najważniejszych wydarzeń sportowych w tym roku w Małopolsce, a może i w Polsce, więc można liczyć, że kilkaset osób zabłądzi i przyjedzie do Tarnowa. Czy wy jakoś zamierzacie wykorzystać ich obecność tutaj?
Bardzo chcielibyśmy, no ale nasza instytucja w okresie igrzysk będzie pełniła zupełnie inną funkcję. Będziemy centrum medialnym. Po prostu budynek będzie służył potrzebom organizacyjnym, także nie będziemy działać.
Kolejne pytanie. Jakie są najbliższe atrakcyjne wydarzenia w Centrum Sztuki Mościce?
Jak systematycznie staramy się organizować te wydarzenia, więc może powiem tak, zaczynamy 1 kwietnia, jeżeli mówimy o kwietniu, bo marzec się kończy. Więc zaczynamy właśnie musicalem Jan Paweł II, Przyjaciel Wiernych. Następnie mamy, myślę, ważne wydarzenie, to jest koncert Jacka Cygana, który do swojego programu zaprosił gości. Będzie Grzegorz Skawiński, będzie Jacek Wójcicki, będzie Beata Rybotycka. Będzie również w kwietniu kolejny koncert zespołu chóru i orkiestry Rondine, tych nowych formacji, które pojawiły się w Mościcach i cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem, ale również wydarzenia cykliczne, jak kolejny Babski Poniedziałek, Niedziela z Tatusiem. Także tych wydarzeń będzie dużo. Zapraszam również na wystawę Artura Smoły. To tarnowski artysta, myślę, że znany, w większości przynajmniej. I ta wystawa będzie od 15 kwietnia, natomiast do 15 kwietnia zapraszam do obejrzenia bardzo ciekawej wystawy, która znajduje się obecnie. To są kolaże, wyklejanki między innymi Wisławy Szymborskiej, Jolanty Więcław i Jakuba Albertowskiego. Bardzo ciekawa wystawa.
Czy ten sukces frekwencyjny, wracając jeszcze będę się czepiał kwestii organizacyjnych i dopieprzał się do waszego sukcesu, czy ten sukces frekwencyjny, który notujecie z każdym wydarzeniem, które organizujecie, przekłada się też na wpływy z biletów? To pozwala wam bezpiecznie patrzeć w przyszłość. Wiadomo, że jak będzie potrzeba, to marszałek zawsze dorzuci pieniądze, bo marszałek Kozłowski znany jest z tego, że jest pasjonatem, miłośnikiem kultury, ale czy to ma te wpływy z biletów mają znaczące przełożenie na finanse centrum?
No tak, natomiast musimy pamiętać, że kultura nie jest taką dziedziną, która zarabia na siebie. Tutaj potrzebne jest takie stabilne finansowanie. I ja się bardzo cieszę, że my jako centrum właśnie, będąc instytucją województwa małopolskiego, to takie stabilne finansowanie mamy, więc możemy tą działalność prognozować. Są wydarzenia, bo to wszystko zależy, prawda? Są wydarzenia, które finansują się same. Są też takie, które no niestety nie pokrywają tych kosztów, ale staramy się je organizować i tutaj finanse jakby są ważne, ale nie najważniejsze.
Mhm. Ale patrząc w Tarnowie, no trudno uciekać od finansów, patrząc na problemy chociażby nawet Tarnowskiego Teatru. No i nie bez przyczyny zapytałem się w poprzednim pytaniu o tą kasę z biletów, czyli nie da się, że tak powiem, funkcjonować na samych wpływach z biletów, jakby się chciało.
Absolutnie nie, ponieważ instytucja to nie tylko wydarzenia, ale to przede wszystkim utrzymanie budynku, zatrudnienie zespołu, więc te koszty są naprawdę bardzo duże, one rosną systematycznie, więc musi być takie stabilne finansowanie, które zapewnia taką spokojną działalność.
Mhm. W Centrum Sztuki Mościce chmura zastąpiła kawę. Proszę mi powiedzieć, no już po tym dłuższym czasie, gdzie można rzeczywiście już wyciągnąć pewne wnioski na temat działalności centrum, z czego jest Pani najbardziej zadowolona, co udało się zmienić?
Może nie tyle zmienić, ile bardzo się cieszę, że udało mi się stworzyć bardzo dobry zespół ludzi, bo dla mnie ludzie są zawsze najważniejsi. Kadra, zespół Centrum Sztuki Mościce to osoby bardzo zaangażowane, kreatywne, otwarte na współpracę, bo ta współpraca dla mnie jest bardzo, bardzo ważna, bo żeby rozwijała się instytucja, muszą rozwijać się ludzie. I bardzo się cieszę też z tego, że nasz organizator, Urząd Marszałkowski, troszczy się o pracowników. Powiem tylko, że chyba jako jedna z nielicznych instytucji w ubiegłym roku mieliśmy dwukrotnie podwyżki pensji. Myślę, że w tym roku będzie podobnie, więc jest ta troska o pracownika, o to, aby ten zespół mógł spokojnie pracować.
Szczególnie mi się podobają u Państwa te materiały wideo, które są realizowane, bo są rzeczywiście realizowane na bardzo wysokim poziomie oraz wreszcie Centrum Sztuki Mościce ma przyjemną graficznie prezentację tego, co planujecie. Nie jest to sprzedawane w sposób taki archaiczny, tylko już tak z nowoczesnym sznytem. To Pani zasługa, czy jednak ktoś z kadry pracowników?
Właśnie tutaj powiem, że to jest, mogę powiedzieć, chyba mój kolejny taki mały sukces, bo okazało się, że wśród pracowników Centrum Sztuki Mościce są osoby, które mają właśnie taki talent, zdolności, taką pasję. I ja tylko tą pasję po prostu pozwalam im odkrywać, pozwalam działać i dzięki temu tutaj w swój sposób, z wykorzystaniem swoich ludzi tworzymy te materiały.
Śledząc na bieżąco aktualności Tarnowskiego Centrum Sztuki Mościce, widać, że wychodzicie na zewnątrz, macie szereg różnych współprac. Proszę powiedzieć kilka słów na ten temat.
Tak jak powiedziałam wcześniej, ta współpraca jest dla mnie bardzo ważna. My jako instytucja chcemy otwierać się na zewnątrz do różnych podmiotów.
Bardzo cenię sobie współpracę. Mamy współpracę, mamy partnera takiego strategicznego, Grupę Azoty, ale też cieszę się, że wiele firm z regionu tarnowskiego chce z nami współpracować. Ta współpraca kultury i biznesu jest bardzo dobrze nam, udaje się ją bardzo dobrze organizować, ale również ważna jest współpraca z wieloma placówkami edukacyjnymi, wychowawczymi, organizacjami pozarządowymi, Tarnowskim Teatrem, o którym Pan wspomniał. No i dla nas też bardzo ważne, że współpracujemy i to bardzo dobrze współpracujemy, udaje się nam tą współpracę organizować z innymi instytucjami kultury województwa małopolskiego. Stąd też bardzo cieszę się, że Filharmonia Krakowska, Opera Krakowska po prostu prezentuje swoje wydarzenia właśnie na scenie Centrum Sztuki Mościce.
Dobra, mógłbym z Panią rozmawiać jeszcze godzinami na temat kultury, tego co chcecie organizować, ale mówię w tym momencie kropka, basta, koniec. Lepiej się spotkać za 2 miesiące i odświeżyć i naszą rozmowę, i ofertę Centrum Sztuki Mościce w Tarnowie. Państwa i moim gościem była pani dyrektor Centrum Sztuki Mościce w Tarnowie, CSM, pani Anna Chmura. Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie i już zapraszam z niecierpliwością ponownie.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i z przyjemnością z Panem porozmawiam.
Do zobaczenia.